Witajcie kochani o poranku. Kolejny wspaniały dzień, który rozpoczynamy z Bogiem. Zapraszam, otwórz Pismo Święte razem ze mną. Czy to ono jest w telefonie, tak jak u mnie, czy papierowe. Postaraj się spędzić parę chwil, skupić się na tym, który jest najważniejszy, który jest najpotężniejszy, który jest najodważniejszy, ponieważ z tym skupieniem przychodzi wywyższenie Boga, uwolnienie również nas, naszej duszy od tych różnych rzeczy, które nas przygnębiają teraz i trzymają w niewoli. Czasami się zastanawiam, czy byłabym w stanie umrzeć dla Boga, czy byłabym w stanie umrzeć za swoją wiarę, tak jak słyszymy, że chrześcijanie są prześladowani w różnych krajach, szczególnie muzułmańskich, są torturowani, są zamykani w więzieniach. Na pewno czytaliście książkę Człowiek z nieba o Chińczyku, który został bardzo źle traktowany, torturowany. Parę razy próbowano go zabić właśnie dlatego, że przyznawał się dla Chrystusa. Świetna książka, która pokazuje taki inny świat, można powiedzieć, którego my nie doświadczamy, ale który jest realny gdzieś tam. I czytając ją, pamiętam, że próbowałam sobie wyobrazić siebie, jak ja bym zareagowała, jak ja bym się zachowała w takich warunkach. I nie mogę powiedzieć z taką pewnością siebie, jak kiedyś apostoł Piotr powiedział, że my też możemy umrzeć, tak, dla Ciebie, Boże. Też możemy oddać swoje życie. Nie wiem, jak ja bym w obliczu śmierci czy tortur się zachowała. Chciałabym wykazać się odwagą, nie zaprzeć się Boga. Chciałabym wybrać właściwie, ale żyję już dostatecznie długo, żeby wiedzieć, że często robię nie to, co bym chciała. I wychodzą ze mnie pewne elementy, <laughs> że tak powiem, niepożądane z mojego serca, pewne zachowania, które nie podobają mi się. Dziwię się, że robię pewne rzeczy, bo mój umysł, moja wola już jakby jest przemieniona i chciałabym inaczej postępować, ale w moim ciele nadal są rzeczy, których nie rozumiem. I emocjonalne, i jeśli chodzi o pewne decyzje, pewne zachowania, po prostu czasami patrzę na siebie tak z takim zdziwieniem, jakbym w ogóle siebie nie znała. I wiem, że to jest proces, w którym dojrzewamy, ale jeśli chodzi o cierpienie i śmierć, są to rzeczy takie najbardziej straszne, tak? Najbardziej takie zatrważające nas, gdzie perspektywa bólu, perspektywa śmierci jest czymś najbardziej przerażającym. Chciałabym, żebyśmy przeczytali z pierwszego listu Piotra z drugiego rozdziału, 19 werset o takim pewnym rodzaju cierpienia, smutku. To bowiem podoba się Bogu, jeśli ktoś znosi smutki ze względu na sumienie wobec Boga, cierpiąc niewinnie.
Nie jest to cierpienie typu tortury, nie jest to cierpienie typu strata, ale cierpienie związane ze smutkiem, z takim obciążeniem duszy, bym to nazwała, związanym z tym, że wybieramy Boże drogi. I przez to doświadczamy odrzucenia od ludzi, niezrozumienia od ludzi, nawet fałszywych oskarżeń, jakiegoś rodzaju po prostu bólu, emocjonalnego bólu, czy też nawet fizycznego bólu związanego z tym, że inni ludzie nas odrzucają, ponieważ my przyznajemy się do Boga, bo w swoim sumieniu jesteśmy z Nim związani, uważamy pewne rzeczy za ważne, że On nam coś pokazuje i że posłuszeństwo Jemu oznacza, że będę tak, a nie inaczej postępować i ktoś może mnie źle oceniać w związku z tym, tak? Ktoś może mnie odrzucać, uważać, że jestem zwiedziona albo że jestem jakaś, nie wiem, przeduchowiona, tak? Jakaś fanatyczka religijna, albo że jestem w sekcie, tak? Kiedyś to bardzo często się mówiło, kiedy jeden, jedyny kościół był w Polsce. W każdym razie tak niektórzy uważali i nie rozumieli, że są różne wyznania i jeżeli ktoś był w innym kościele, to się mówiło o nim, że jest w sekcie, tak? I to były wszystkie takie obciążenia, smutki, nadal zresztą są, tak? W zależności od tego, w jakim jesteś środowisku, na pewno tego doświadczasz. W swojej rodzinie, w swojej miejscowości, tam gdzie mieszkasz, w pracy, tam gdzie pracujesz. Są różne układy, że tak powiem, międzyludzkie. Mam koleżankę, która pracowała bardzo długo w takiej firmie, gdzie większość pracowników była związana z ruchem New Age, z jakieś wahadełka, jakieś wróżby, jakieś wschodnie medytacje, tego typu klimaty. I ona była jedyna wierząca chrześcijanka. No i uważano ją za taką zacofaną, tak? Taką ze średniowiecza, no bo wszyscy są tacy do przodu, nowocześni, rozwinięci, nowoczesna duchowość, że tak powiem, im przyświeca, a ona taka jest, prawda, właśnie zacofana. Ale były to również naciski duchowe, ponieważ wiemy, że za pewnymi poglądami, praktykami stoją duchy, tak? Stoją pewne siły duchowe, które nie są obojętne, nie są przypadkowe. I ze względu na swoje sumienie, kiedy przyznajemy się do Boga w sposób otwarty, szczególnie właśnie w takim miejscu, gdzie ludzie nie chcą o tym słyszeć, to jest dla nich po prostu jakieś dziwne, fanatyczne, to my doświadczamy bólu. Ja za każdym razem doświadczałam takiego bólu, że albo nie pokazywałam całej siebie, jakby nie przyznawałam się do końca, wiedząc, że jest to tutaj niemile widziane. I to również był dla mnie ból, że nie mogłam być sobą, że nie mogłam się odprężyć, tylko musiałam się jakoś okroić.
Albo kiedy przyznawałam się, to musiałam znosić ten smutek i ból związany z odrzuceniem, z niechęcią, z tą taką atmosferą, która się wytwarzała, takiej nieprzychylności, takiej wrogości. I tu czytamy o tym, że Bogu to się podoba, kiedy my nie ulegamy presji otoczenia, nie ulegamy oczekiwaniom ludzi, tylko jesteśmy w sumieniu związani, w sumieniu uważamy coś za dobre i żyjemy według tego. Bogu się to podoba i tego typu cierpienie Bogu się podoba, ponieważ jakby przez takie zachowanie pokazujemy wszystkim, że Bóg jest dla nas ważniejszy niż inni ludzie. Bóg jest ważniejszy i potężniejszy w naszym życiu przynajmniej, w naszym życiu, niż to, co mogą zrobić ludzie. To, co w jakiś sposób mogą mi to wynagrodzić ludzie. Jest to Bogu miłe, a diabłu się to bardzo nie podoba i dlatego w ten sposób nastraja ludzi i próbuje nas zepchnąć właśnie w tym kierunku takiego służenia ludziom, tak, przypodobania się ludziom. W tym wersecie czytamy, że Bogu podoba się, kiedy cierpimy. To oczywiście nie chodzi o to, że Bóg lubi, kiedy cierpimy, tylko Bóg odczuwa radość i przyjemność, kiedy my kochamy Go bardziej niż cokolwiek innego, niż kogokolwiek innego. Jest to wywyższeniem Boga, jest to zamanifestowanie swoim życiem, że Bóg jest i że jest ważny, że jest najważniejszy, że jest na pierwszym miejscu. I z tego względu Bogu się to podoba. Nie sam fakt, że my cierpimy, ale to, że przyznajemy się do Niego, że tak bardzo Go kochamy. Czasami pokazują na jakichś filmach dla młodzieży, kiedy nastolatki zakochują się w sobie i chłopak przy swoich rówieśnikach nagle, nie wiem, klęka przed dziewczyną albo wysyła jej jakiś list i wszyscy o tym wiedzą. I jak gdyby ona jest w tym momencie ważniejsza niż opinia kolegów, chociaż wiemy, jak silna jest presja rówieśnicza, że trzyma jeszcze bardziej w takiej niewoli. I teraz podoba nam się to, widzimy, tej dziewczynie się to podoba, tak? Często jest na tych filmach pokazane, że od tego momentu rozpoczyna się jakiś długotrwały związek między tymi młodymi ludźmi, ale w podobny sposób możemy popatrzeć, jak Bogu się to musi podobać, kiedy bez względu na wszystko i wszystkich my przyznajemy się do Niego. I chciałabym Ciebie zachęcić tym filmikiem. Wiem, że to nie jest łatwe i cierpienie jest Rzeczywiste. Naprawdę to boli, kiedy doświadczamy odrzucenia. Ale chcę Ciebie zachęcić do tego typu cierpienia. Chcę Cię zachęcić, jeżeli w ogóle można zachęcić do cierpienia, chcę Cię zachęcić do tego, żeby przyznawać się do Boga. On będzie dawał siłę, On będzie dawał motywację, Jego wdzięczność, Jego miłość, Jego radość z tego powodu, że właśnie Jego kochamy i przyznajemy się do tego, będzie tak wielka, że będzie Ci wynagradzała to. Nie jest to łatwe, nie jest to proste i ja sama poniosłam bardzo wiele porażek na tym polu i nadal ponoszę, ale widzę, że im częściej to robię, im częściej próbuję, coś się zmienia w atmosferze duchowej i ci ludzie, którzy kiedyś mnie odrzucali, zaczynają darzyć mnie szacunkiem. Nie dzieje się to w jeden tydzień ani w jeden miesiąc, trwa to latami, ale się to opłaci. Dlatego, że inni ludzie również potrzebują Boga i nie wiedzą o tym, ale Go potrzebują. Jeżeli Ty będziesz widoczny, jeżeli Ty będziesz przyznawał się do Niego, to oni również będą wiedzieli, którą drogą pójść, kiedy w końcu Go zapragną. Przypomną sobie o Tobie, o Twojej postawie, o Twoich słowach, o tym niestandardowym zachowaniu, pójścia pod prąd, opowiedzenia się za Bogiem. I będzie być może to dla nich przełomowa chwila, bo może będziesz jedyną taką osobą, którą spotkali w swoim życiu. Dlatego błogosławię Cię teraz. Błogosławię każdą osobę, która się zmaga w swojej rodzinie, w swojej pracy, wśród znajomych, właśnie z odrzuceniem. Może nie wie, jak przyznać się do Chrystusa, w jaki sposób odważnie o tym powiedzieć. Chcę teraz modlić się o odwagę dla każdej z takich osób, o moc Ducha Świętego, żeby ogarnęła Cię odwaga, żebyś nie powstrzymywał się przed odważnym opowiedzeniem się za Bogiem. Niech Bóg Ciebie w tym błogosławi i miej z tego też wielką radość. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Ciekawi mnie również, czy miałeś takie doświadczenie, że odważyłeś się i jak się potoczyły Twoje losy, tak? Czy doświadczyłeś wielkiego bólu, czy również doświadczyłeś wielkiej radości z tym związanej? Proszę, napisz w komentarzu swoje doświadczenie, by zbudowało też inne osoby, albo może po prostu zachęciło do kolejnej próby, do kolejnego stanięcia na posterunku za Chrystusem, opowiedzenia się za Chrystusem. I żegnam Ciebie już teraz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Panem Bogiem. Pa, pa!